O, niektórzy do Łeby przyjeżdżają na zachód słońca, a ten taki tam zachód słońca, to codziennie to samo, bez sensu. Ja to lubię sobie przyjechać do Łeby i poradiować tam. Na zachód słońca będę przyjeżdżał jakiś. Także, jak to się mówi, zachód zachodem, a radio musi, musi działać. Ogólne wywołanie, ogólne wywołanie. Tu Stefan Quebec dwa, Tadeusz Adam Cezary przez P. Czy ktoś mnie odbiera na tej częstotliwości?
Letni stan, jaki znowu stan? Mam ten vibe, wakacyjny vibe, letni stan.
Ogólne wywołanie, ogólne wywołanie. Tu Stefan Quebec dwa, Tadeusz Adam Cezary przez P. Czy ktoś mnie odbiera?
Letni stan, poczuj też ten vibe. Wakacje się zaczęły, czas jest na wędrówki.
No to chyba nie podziałamy. No dobra, ale słońce jest przynajmniej fajne.
Podstawówki.
Pozdrawiam, bawimy się radiem.
Razem.